Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnej serii na kanale i tak, tym razem jest to Command and Conquer Red Alert Remaster. Tak, remaster kultowej gry, bo nie no, mógłbym zagrać normalnie tamtą wersję, starą, Red Alert, na przykład Red Alert 2. Więc mam nadzieję, że wam się taki RTS spodoba i zobaczymy, co tutaj kampania nam przyniesie i jak to wygląda w remasterze. Z tego co wiem, to raczej bardzo fajnie i nie będziemy się tutaj nudzić. Tak, Command and Conquer będzie taką serią bardzo poboczną, czyli tam raz może na miesiąc, raz na tydzień. Zobaczymy, jak będę miał po prostu okazję, to tak sobie nagram odcineczek z właśnie serii. Jeżeli będziecie chcieli więcej, no to wiadomo, napiszcie mi to w komentarzu, a ja się do tego jakoś, no, zabiorę i nagram. Więc to tylko od was zależy. Dobra, więc ja tutaj się zabieram za rozpoczynanie gry i weźmiemy sobie aliantów, bo nie będziemy teraz Ruskami grać. Więc alianci, ja myślę, że na początek receryjni nie będziemy normalu grać, dlatego, że to ma być taka fajna gierka, a nie po prostu, że ja tutaj będę się spinać, nie będę nic mówić, bo to jest takie bez sensu w tym momencie, a relaksacyjna to będzie taka właśnie, że na spokojnie, bez niczego, bez spiny. Oczywiście mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać i polecimy sobie. Trinity, New Mexico.
You stop playing with that thing.
I've just got to adjust this.
1946 rok.
Give me the sequence calculations. Now!
Einstein. No dobra.
They're already done.
Nie wiem, jak mnie słychać, ale mam nadzieję, że na podmajku naprawdę fajnie powinno mnie słychać. No tylko, że ja widzę tutaj po OBS-ie, że elegancko. Mieszczę się cały czas w normie, a jestem kawałek oddalony od mikrofonu. No wiadomo, jak przyjdę tutaj, dojdę i będę mówić, to będzie taki bardziej radiowy, więc mam nadzieję, że on to nie będzie przeszkadzać. A ja już zamykam swój ryj i oglądamy.
Stand by.
Luksemburg, Germany. Ja, idę.
Herr Hitler.
Ja, was ist los? Ich habe keine Zeit, hier rumzustehen.
Ja, ich verstehe.
Okej.
Did you find him?
Hitler is out of the way.
No wreszcie.
Congratulations, Professor. With Hitler removed...
Time will tell. Sooner or later,
Prędzej czy później i tak się urodzi.
time will tell.
Czas pokaże. Racja. Westwood Studio. Pokazuje właśnie nam gierkę. Jak to będzie właśnie wyglądać? Piekielny marsz. Ja będę starać się właśnie przy takich muzykach, nie muzykach, będę bardziej właśnie gadał niż normalnie, ale naprawdę Command and Conquer jest zarąbistą gierką czasu realistycznego, rzeczywistego, sorry, czyli RTS. Command and Conquer. Red Alert. Dlaczego wybrałem Red Alert, a nie inną wersję? Dlatego, że Red Alert bardzo dużo grałem dwójkę, jeżeli chodzi o lanówki, nie lanówki, tam zawsze z kolegami, bo tak o, żeby po prostu tak zwane pszczółki porozwalać. Pamiętam, jak ja właśnie z przyjaciółmi grałem, partyjka nocna, kurde, gramy, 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 a później tylko nas dwóch zostało, no dobra, to sobie pykniemy, kurde, w MW3, znaczy w MW1. I tak właśnie na laptopach graliśmy, ale to już były stare, naprawdę stare dzieje, bo to było jakoś 2011, 2012 rok, nawet 13. Jak właśnie tak się działo, że mieliśmy czas, żeby sobie pograć wszystko po kolei. A teraz wraca do domu. Trzeba wszystko na bieżąco robić. Ech, dobra. Dzień poprzedni. Znaczy dzień teraźniejszy.
Commander?
The last transmission?
0900 hours. Since then, nothing.
Perhaps Einstein escaped?
Too much to hope for, General. He would have contacted us by now. This is classified.
I know.
I sent for her.
General von Essling, she is a civilian.
That's why I don't get killed.
Commander, this is Tanya Adams, a professional volunteer. She will work with you on this mission.
Szkoda, że te właśnie filmiki są takie rozmazane.
Somewhere inside this research center, the Soviets hold Albert Einstein. We need him back immediately. Get Tanya inside so she can get Einstein out. Once you have located him, bring him back to your drop-off point for immediate evacuation. Be careful. The base is heavily fortified, but not invincible.
Their weakness is power. Black out the base and nothing will stop you.
Good luck.
No dobra. To jeżeli mi życzycie właśnie powodzenia, to tak samo ja wam życzę fajnego oglądania. Naprawdę szkoda, że właśnie są w takiej kiepskiej jakości, nawet że to jest...
Reinforcements have arrived.
Nawet, że to jest, nie powiem,
Yes, sir. Yes, sir.
Commander.
troszeczkę zremasterowana wersja, ja tutaj wziąłem chyba.
At once.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir.
Unit lost.
Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
No i tutaj zniszczony będzie.
Very well.
Nie będziecie mogli tutaj surowców robić. Jezu, tak był klasyczny.
Yes, sir. Very well. Yes, sir. Of course. Yes, sir. Yes, sir.
Signal flare detected from the north.
Affirmative.
Allied reinforcements have arrived. Unit lost.
Affirmative.
Dobra.
Yes, sir. Yes, sir. At once. At once. Very well. Affirmative. Yes, sir. Awaiting orders.
Kurde.
Vehicle reporting.
A?
Ah. Yes. Yes.
Ja, Gutes. Transport. Nie miałem szczaić się po prostu z tego. Z funkcji.
Mission accomplished.
Czas pokaże, dostaliśmy osiągnięcie. Nie wiem, czemu mi tak właśnie pokazuje te osiągnięcie takie dziwne. Ale właśnie będę się starać, żeby to była... Nie była aż tak bardzo krótka ta misja. Ten lets play z tej gry. Dobra. Kolejna misja. Czerwony alarm. Ha.
Soviet aggression has increased tenfold already. We don't have the manpower to fight Stalin's armies on every front.
Commander, you did a fine job rescuing Einstein for us. Now, we are counting on you again. One of the passes we use for a supply route has been blocked by the Reds. A convoy from the 434th is due through in a matter of hours. The supplies they carry are critical to our war efforts. Nikos, what we have in that area to work with,
Not much. And time is against us.
you will have to make do. Clear the pass so the convoy can get to safety. Their lives rest in your hands. Go!
Okej. Czyli teraz co będziemy musieli tutaj zrobić?
Mission timer initialized. Reinforcements have arrived.
Utrudnij drogę konwojowi.
Construction options.
Dobra.
Building. Construction complete. Reinforcements have arrived. New construction options. Building.
Ready and waiting.
Our base is under attack.
Ready and waiting. Agreed.
Unit lost. Construction.
No! Dobra.
Reinforcements have arrived. New construction options.
Yes, sir. Awaiting orders.
Aha, tylko lewym, dobra, muszę pamiętać.
Acknowledged. Reporting. Acknowledged. Affirmative.
Reinforcements have arrived.
Affirmative.
Building.
Silos na ludę.
Construction. Building.
Jeszcze jedną silos na ludę.
Construction complete.
Pojazdy, czy ja mogę jakieś pojazdy? Nie mogę.
Building. Construction complete. Building.
Koszary.
Construction complete. New construction options.
Bunkier.
Construction complete. 20 minutes remaining.
Vehicle reporting. Acknowledged. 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 Affirmative.
Reinforcements have arrived. Unit lost.
Affirmative.
Unit lost.
Acknowledged.
Unit lost.
Acknowledged.
Unit lost. Unit lost. Training. Unit lost. Unit ready. Training. Unit ready.
Acknowledged.
Training.
Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
Training. Unit ready.
Dobra.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Affirmative.
Ready and waiting. At once.
Yes, sir. Affirmative.
Dobra, zniszczmy ich.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. At once. Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Dobra, szybko ich zniszczymy tutaj.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit lost.
Reporting. Yes, sir. Reporting.
Reinforcements have arrived.
Reporting. Yes, sir.
Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Building. Unit ready. Training. Construction complete. Unit ready.
Yes, sir. Very well.
Low power. Training.
At once. Very well.
Unit ready. Training. Building.
Very well.
Construction complete.
Agreed. Affirmative. Very well. Yes, sir. Agreed.
10 minutes remaining.
Yes, sir.
Yes, sir. Agreed.
Ready and waiting. Very well.
Dobra, szybko tutaj.
Reporting. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Unit lost.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Szybko tutaj trzeba ich rozwalić, a nie.
Acknowledged. Affirmative. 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 Awaiting orders. Very well.
Dobra, chodźcie tutaj szybko, żołnierze.
Acknowledged. Agreed. Very well. Agreed. Affirmative. Agreed. Very well. At once. Agreed. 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 Affirmative. At once. Affirmative.
No, tutaj szybko.
5 minutes remaining.
Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training.
Very well.
Warning, 4 minutes remaining. Unit ready.
Of course.
Training. Insufficient funds.
At once.
Convoy approaching.
Affirmative. Affirmative. At once. At once. At once.
Zbliża się konwój i co?
Affirmative.
Konwój musimy teraz przerzucić, co nie?
At once. Affirmative.
No i pięknie mamy załatwione to.
Mission accomplished.
Trochę długo to zajęło mi, no ale nie wiedziałem, o co biega na początku misji, bo już dawno, naprawdę dawno nie grałem w Red Alert, no ale dajcie mi naprawdę szansę. Najważniejsze, że rozwaliliśmy ich w ciągu 6 minut. 5 na 1. No spoko, spoko. Kredyty końcowe 30, dobra. Myślę, że tak 3-4 misje na odcinek będzie chyba w sam raz. A żeby to po prostu wam się też nie nudziło. A żeby mi się też nie zbrydła ta gra, co nie? Więc myślę, że dzisiaj sobie nagram jeden, jutro pewnie też jeden, dwa, trzy, może całą serię zawalę i po prostu będę... Nie wiem, zobaczymy, jak to naprawdę jeszcze wyjdzie.
Yeah? Let's rock! Cha-ching! Let's rock! Let's rock!
Zniszcz wszystkie mosty.
Chew on this! Let's rock! Cha-ching! Let's rock!
Yes, sir. Affirmative. Moving out. Affirmative. Moving out.
Dobra.
Affirmative. Moving out. Moving out. Affirmative. Moving out. Moving out. Affirmative. Moving out. Moving out.
Dobra, jednego mniej.
Affirmative. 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 Moving out. Affirmative.
Kurde, czy ja tędy zejdę?
Ej!
What's up? I'm there. <laughs> I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock. Chew on this. I'm there. <laughs> Chew on this. Cha-ching! Chew on this.
Yes, sir. Medic reporting. Medic reporting.
Yeah? I'm there.
Dobra, czy my tutaj...
I'm there. Let's rock. Let's rock.
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative.
Yes, sir.
Engineering. Affirmative.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost.
Affirmative. Moving out. Moving out. Moving out. Moving out. Moving out.
Kurde, trochę to zjebałem.
Affirmative. Affirmative. Moving out. Moving out. Moving out. Affirmative. Moving out. Yes, sir. Affirmative. Moving out.
Kurde, no.
Affirmative.
Yes, sir.
Yes, sir. Medic reporting. Affirmative. Affirmative. Moving out. Moving out. Moving out. Moving out. Moving out. Moving out. Affirmative. Moving out. Moving out. Affirmative. Moving out.
Unit lost.
I'm there.
Dobra, drugi mamy.
I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock. I'm there. I'm there. Let's rock. Yes, sir. I'm there. Let's rock.
Kurde, przydałoby się, żebym tutaj kogoś uratował.
I'm there. I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock. I'm there. Cha-ching! Cha-ching! I'm there. Let's rock. I'm there. I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock. Let's rock.
Czy ja wszystkie mosty tutaj rozwalę, czy też nie?
I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock.
Co to jest? Stodoła.
Chew on this. Let's rock. I'm there. Let's rock. Let's rock.
O nie, dobra. Ja tutaj co mogę.
Chew on this. Chew on this.
Tutaj, rozwalony tutaj, dobra. To ja tutaj mogę most rozwalić.
I'm there.
Mission accomplished.
Nie, myślałem, że to trochę więcej będę musiał tutaj robić, ale tutaj te 3-4 mosty rozwaliłem, no i tak się trochę zgubiłem, no ale... No ale no, dało się, tak? Jezu, jaka to jest jakość po prostu do dupy. Ale dobra, no. Wiecie, to dziwnie to będzie wyglądać, no ale to jest remaster, no co ja to mogę powiedzieć? Dowodzenie. No trochę zjebałem te dowodzenie, no ale cóż. Dobra, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. I widzimy się już w następnym odcineczku. Trzymajcie się, bye bye.